Siemano koniaro i koniarzu, dzisiaj jest kolejny odcinek Schowanego z gościem specjalnym, ale zanim do niego przejdziemy, to oczywiście chciałabym podziękować trzem ostatnim subskrybentom, a tym razem są to Julia Świderska, Wielka Koniara, Magdalena Kasiukiewicz.
Oraz dziękuję oczywiście moim wspierającym, którzy właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Jeśli ty chcesz do nich dołączyć albo na przykład też dołączyć do mojego klubu, to na dole masz przycisk wesprzyj, a my już przechodzimy do odcinka.
Jeśli oglądaliście poprzedni odcinek, to pewnie wiecie, że ja szukam, a dzisiaj jesteśmy postaciami z Śnieżnej Krwi, ponieważ naszym gościem specjalnym jest Kajtek, który jest na Lucjanie, oraz nasz stary skład, czyli Flatter jest na Kurodianie, Ziggy jest na Karonie, Ania... <laughs> Dobra, Ani nie ma.
Ani nie ma. Gratulacje, Ania, zepsułaś przywitanie Charlie. Mam nadzieję, że się super z tym czujesz.
Ja jestem na Maveri, Czarna jest na Magnusie, a Kajtek, jak wcześniej wam mówiłam, na Lucjanie.
I dzisiaj się chowamy, widzowie, na Wzgórza Złotych Liści, tak? Tak to się nazywa, z tego co widzę. Obszar wam się wyświetla na ekranie. Jesteśmy dzikimi końmi, jesteśmy postaciami ze Śnieżnej Krwi, tak samo jak powiedziała przed chwilą Charlie. Ale możemy schodzić z tych koni i możemy generalnie też chować się jako postaci, więc to nas nie ogranicza w dzisiejszym odcinku. Dobra, skoro z tamtej strony nie możemy się chować jakby, to możesz se, Charlie, stanąć tu i się gapić w krzak.
Ja się w krzak. Czy wszyscy gotowi?
A co, że już?
No.
5 minut będzie teraz i się chowamy.
3, 2, 1, 5 minut. Widzowie, nie wiem, czy wiecie w ogóle, znaczy nie wiecie, ale generalnie ten teren został zrobiony na taśmę klejącą, żeby nikt się nie zastanawiał, na jaką taśmę. I generalnie zrobiliśmy ten teren na 5 minut przed zaczęciem.
<laughs> Jak tam spadł?
I Pole, jak chcesz, możesz wstawić moją wersję mapy, którą ja zaproponowałem wpierw i wydaje mi się, że była lepsza.
Tak, Ziggy generalnie mu odwaliło i chciał wrzucić mapę na pół mapy.
Za każdym razem, kiedy nagrywamy Star Stable, to sobie przypominam, dlaczego nie lubię tej gry. Nie ma głównej osoby, która gada off-topy, czyli Ani, więc trzeba zapełnić tą lukę, nie?
Trzeba po prostu obgadać Anię za to, że nas wystawiła.
O, tak, jestem za, jestem za. Jezu, głupi ten teren strasznie, kto to wybierał? A no tak, czarna. Zejdź z tego, tuczka, tak, to chciałem zrobić.
O?
Chyba sztuczkę chciałem zrobić.
A właśnie, Kajtek, bo ty jesteś chyba zwolennikiem aktualnych fryzów, na których niektórzy jesteśmy. Co myślisz o tych nowych fryzach, <laughs> które mają wyjść?
One już wyszły? Że jest jakiś spoiler? Czy...
Które mają wyjść.
No wiem, właśnie dlatego się dziwię, że co sądzisz, bo jeszcze nie widziałem ich.
No o samym fakcie, że będą po prostu.
Honestly, to bardzo dobrze, kurwa.
Serio?
No tak, no oni przecież oni są świadomi, że oni zrobili te konie trzeciej generacji.
Ja myślałam, że ty lubisz te fryzy.
Nie, coś ty. Nie, inaczej. Ja je lubię z sentymentu, bo ja kiedyś bardzo lubiłem fryzy drugiej generacji, pierwszej generacji. I po prostu to jest takie, wiesz, lubię, ale...
To jest takie love-hate, dobra.
Tak, tak.
A to nie tak, że każda osoba nagrywająca seriale bądź filmy najbardziej nienawidzi fryzów z uwagi na to, że mają najwięcej animacji?
To też. I tak wybierają te fryzy, ja nie wiem dlaczego.
Tak.
Została minuta 10 sekund.
Ale jestem w dupie, o Boże.
Ja też, bo miałem kryjówkę, ale jej nie mam już ostatecznie.
Ja nie miałam i nie mam.
Ja chyba swoją zmienię, bo kuźwa jest za dobra.
Halo tekstury.
Ta dobra.
Mhm.
Dobra, Jezus Maria.
Jezu, czy to się zalicza? Nie no tak. No złaś!
30 sekund.
Tam 4. What?
Nie no, chyba se jaja robisz.
No przepraszam, no this is the way.
Ej, jak będzie 10, to odliczaj, bo ja się zesram zaraz.
Jasne. 15 sekund.
Czekaj! Bo spadłem!
10, 9, 8, 7,
Ja pierdzielę, ale gówno.
5, 4, 3, 2, 1.
Ja już się nie mogę ruszać?
No, jak jest 0, to już kij. To stoisz tam, gdzie jesteś.
Obecnie musisz stać tam, gdzie jesteś, no chyba że jesteś poza mapą, możesz sprawdzić, możesz się upewnić, czy nie jesteś poza mapą, bo jeśli jesteś poza mapą, to masz dyskwalifikację.
Aha. <laughs> Nie wiem, czekaj.
Nie jesteś poza mapą, nie? <laughs>
Jestem wy.
Ja jest.
Okej, ja też.
Chyba.
Ja nie pamiętam, kiedy ostatnio szukałam, więc nie
Jestem.
Halloween 2 lata temu.
pamiętam, jak się
Jak to jest w ogóle? Charlie to jest taki trochę czarny koń, jakby <laughs> koń tej całej serii.
Charlie, pamiętaj, skupiaj się na Pauli, bo odcinek, w którym Paula nie szuka, to odcinek stracony.
Dobra, dobra.
Skup się na Kajtku, ponieważ to jest gość i to będzie bardzo zabawne, jak będzie szukał.
Albo na Kajtku, no.
Halo?
Ja chciałam powiedzieć, że Charlie to jest taka cicha woda, nie?
Trochę tak, no.
A się później okazuje, że ma mocne te kryjówki. Znaczy, na tyle mocne, żeby nie była pierwsza.
Mi komputer wybuchł.
A nagrywa ci się.
Dobra, już nagrywa się wszystko, już jest okej.
A, spoko, no to zrobił implozję, jakby wrócił z powrotem <laughs> do poprzedniej formy.
Ja nie wiem, czy ja jestem na tym dobrym terenie, w sensie do chowania. Nie mam pojęcia w ogóle, gdzie szukać.
Zawsze mogliśmy się chować na polach.
Jak będziemy na południowym kopycie, to nie wiem.
Dlaczego nie mogę kliknąć na osobę?
Kogo masz?
Tu nie było takiego konia, w sensie...
Może NPC też z drugiej strony, nie?
Nie no, biały fryz, czekajcie, włączam nick, ja już byłam za nazwą.
Aha! Biały fryz, to ja nie chcę nic mówić.
Właśnie ja też nie chcę nic mówić, kto jest Karonem.
Ale ona znalazła mojego konia, a nie znalazła mnie.
No właśnie, dlatego nie możesz kliknąć.
Ja zapomniałam, że wy ten, możecie schodzić.
Ej, ale to jest dodatkowe utrudnienie.
No ta, no mówiłam na początku, nie?
Taka dystrakcja.
To nie, kurczę, wabik został rzucony.
Ziggy tak udawał, że o Jezu, ja się nie schowałem, a później po prostu pull the five card, obrócił to wszystko wokół nich, nie? Tak naprawdę typa tam nie ma.
Big brain.
Ja się vlogowałem po prostu.
Mhm. Ej, ale jak zrobisz Alt F4, to twoje konto dalej pozostaje w grze, ale ciebie nie ma.
Serio?
No.
Ziggy, słuchaj, jeśli cię wywali z gry, to dyskwalifikacja, ja od razu mówię.
Nikogo nie znajdę.
Jak klikniesz Alt F4, to dostajesz darmowe Starcoinsy.
Słyszałem, że jak klikniesz Alt F4, to zamkniesz w końcu mordę.
Już k***a, nigdy chyba z wami nie będę nagrywać, co nie?
Nie, no przepraszam, Kajtek, nie, no weźmiesz tarkę taką mnie i ten, na ten tatuaż, co mi zrobiłeś, taką tarką i takie ty...
No.
<laughs>
Myślisz, że ja bym taki piece of art wziął, po prostu zniszczył.
Właśnie widzowie, bo jak nie wiecie, to Ziggy ma tatuaż od Kajtka. Tutaj wam się wyświetla zdjęcie, jak coś.
<laughs>
100% go nie dokleisz, bo zapomnisz.
Nie no, jak mówię, to doklejam, kurde. Bo ja później sobie montuję takie, a no tak.
Ty no, nie musisz sobie dawać timera, żeby pamiętać.
No big brain, no.
Nie musisz dawać timera na chowanie, bo już siedzimy 10 minut.
No. No bo to jest tak, że tak jak mówiłem, my po prostu sobie siedzimy i się chowamy do momentu, aż nie stwierdzimy, że wiesz.
Nie, to był żart.
To no, też tak myślałam.
Dobra, kurwa, wiesz co. Może, wiesz co, możesz wziąć jednak ten tatuaż, nie chcę mi się go, nie chcę go już mieć.
Zbejtował cię i chuj.
A ty przypadkiem do mnie ostatnio pisałeś, że ej, kotek, ja chcę jeszcze, bo zrobisz mi taki...
Już nie chcę.
<laughs> Pytanie, czy obok was przyjechała Charlie?
Tak z 3 razy może.
Nie no.
Obok mnie raz przyjechała i tym razem nie bejtuje nikogo.
Ej, a co jeśli ja tak naprawdę tam stałem cały czas i byłem tym koniem, tylko wykorzystałem to, że Charlie coś nie zadziałało.
Sigma moment.
Jezu, przepraszam, że tyle przeklinam, ja nie...
Mamy kła, które zrobiła Czarna kiedyś.
Mi możecie dać, nie wiem, ryk Godzilli.
O.
Taką mega długą taką cenzurę, co po prostu się filmik zatrzymuje, co nie? I na każde kur...
I one się nakładają jedno na drugie.
Powiem tak, to pytanie będzie bardzo zabawne w kontekście tego, kiedy rzeczywiście ten film będzie, ale jak tam koledzy i koleżanki, pomalowaliście już pisanki może czy coś?
Tu się zaczyna zabawa,
Cholera wie.
Aha.
dlaczego Charlie szukała 2 lata temu. Dlatego, że odcinki, <laughs> które wychodziły, wychodziły z półroczną obsługą.
Chowany mógłby być nawet codziennie, tylko kwestia tego, że montaż tych odcinków trwa 5 lat, tak plus minus.
No i ogarnijcie, żeby kurczę wszyscy byli. No widzicie, mieliśmy wszyscy być, a ani nie było.
Ania, bo w sumie Ania, chcę, żebyś tylko wiedziała, bo nas nie widzisz obecnie, ale obecnie się wszyscy na ciebie patrzymy z wyrzutem.
No dobra, ale Ania się wypięła na nas, to jest inna rzecz. To nie jest pierwszy raz, jak Ania nas olała.
To nie jest pierwszy raz, to nie jest pierwszy raz.
I że wy jej z maczetą nie gonicie, to mnie to dziwi.
No żonę mam gonić z maczetą gdzie?
Dzięki.
No po Star Stable.
Star Stable nie ma maczety. Ej, ale jest kill-off.
Dlaczego wy to wszystko tak dosłownie bierzecie? Chłopaki, ja żartuję.
To miał gniadego fryza, Flatter, nie?
Tak.
Tak.
Kurodiana, to nie jest byle jaki fryz.
No właśnie, ja urażony się czuję.
Sorry.
Urażeni to się mogą czuć widzowie, że czwórka nie wyszła.
O nie, ja zaraz pójdę z tego głosowego, co nie?
<coughs>
Czekajcie, bo na to pytanie czekają wszyscy widzowie pewnie. Kiedy Śnieżna 4?
It's the silence for me, co nie?
Flatter, cześć.
Ja Super, ekstra, fajnie. Słuchaj, Czarna, twoja taktyka na krzaka nie zadziałała tym razem. Walić tą głupią taktykę.
Znalazła cię?
No.
Przynajmniej nie będę.
To fajnie.
Proszę teraz kamerę na mnie i proszę pokazać i generalnie tak, Charlie nawet całkiem niedawno obok mnie przejeżdżała i <laughs> nie zobaczyła mnie.
Będziesz następny.
Proszę teraz kamerę na mnie i proszę pokazać i generalnie Charlie nawet całkiem niedawno obok mnie przejeżdżała i <laughs> nie zobaczyła mnie.
Będziesz następny.
Jeśli ja was znajdę, to ja będę wiedziała, to będziecie musieli zmienić kryjówki, bo generalnie na drugą rundę nie musicie zmienić kryjówek, jeśli nie zostaniecie znalezieni.
A według mnie powinniśmy na każdą rundę zmieniać kierówki, bo to by było ciekawe, a nie, że Ania siedzi w jednym miejscu na przykład.
Siema, Charlie.
Siemano, nie mogę nikogo znaleźć.
Mnie znalazłaś.
Dobra, ale ty się nie liczysz.
Aha! Za każdego się dostaje punkty, nie? To ja jestem taka słaba w tą grę, że dla mnie się dostaje 0 punktów po prostu.
Nie, za ciebie pół, pół, bez przesady, bez przesady, ale pół.
O, dziękuję za docenienie, wow.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Jestem warta całe pół punkta dla niego, widzowie.
To jest 18. raz, jak zostałaś znaleziona.
Twoje znalezienia mogą wreszcie napić się alkoholu.
Super.
W praktycznie każdym odcinku co najmniej w jednej rundzie zostaje znaleziona.
Ja obstawiam, że ktoś się schował na moście albo pod mostem.
No wiedziałam, że Ziggy będzie następny.
Byłem drzewem. Dobra, czy wrzucałem 5 minut, czy jeszcze dajemy szansę?
Dajmy 7 minut może.
Dobra, dzięki.
Dobra, niech będzie 7 minut. Czekajcie, czekajcie. 3, 4, 7 minut masz, Charlie.
Dobra, jednak Ziggy cię przebił. Ziggy jest 19 raz znaleziony.
Tak jest!
Czyli w każdym odcinku co najmniej raz zostałeś znaleziony.
Z bólem serca oddam ci tą posadę.
I'm a star. Plus jest taki, że nie będę musiał szukać.
Super, a ja będę musiała szukać. Kajtek się schował i go nie znaleźli. Znaczy dobra, no my jesteśmy słabi po prostu też, ale...
Tak, tak. Wyglądam jak memże, men.
Jeśli czarna weszła w krzak, nie? I ona nie zostanie znaleziona, a ja byłam znaleziona, a byłam w krzaku.
Ale słuchaj, to jest moja taktyka.
Charlie...
Ja zawsze na niej dobrze wychodzę.
Bo Ziggy, wyglądasz, jakbyś chciał podbić cały świat i wybić wszystkich czarnych.
<laughs> Nie wyjdzie.
Trochę na tym ta fabuła polega.
Jak...
No właśnie, przecież o to chodzi, tak?
Najbardziej mnie dziwi, że Kajtek się tak zdziwił, w końcu to jego fabuła.
No właśnie.
Zapomniał.
Nie zdziwiłem się, tylko reaguję na to, co ona powiedziała.
Dobrze, on reaguje, o to chodzi na nagrywaniu kontentu.
Reaguj na to.
<laughs> Mocny jak youtuber prawdziwy.
Ej, teraz jestem urażony, co nie?
Ola. Zostało 4 minuty.
I tak ich nie znajdę, więc...
Jest.
Nie ma poddawania się, szukaj.
No właśnie.
Cały czas jeżdżę w te same miejsca i nigdzie was nie ma.
W innych miejscach.
No właśnie.
Dobra, ale mówiłaś, że byłam.
Koło mnie nawet nie byłaś ani razu. Pobejtowałam, logiczne.
Aha.
Ej, aż mi tej Charlie szkoda teraz, co nie?
Dobra, nie jest tak źle, bo przynajmniej kogoś znalazła. Wyobraź sobie, że raz nagrywaliśmy chyba przez godzinę i nikt nikogo nie umiał znaleźć.
Było.
No bo to była Ania.
Zostały 3 minuty. Ania, nie obrażaj się, weź na 20 odcinek to przyjdź. A bo wiem, co zrobimy. Zanim wstawimy 19 odcinek, to musimy nagrać z Anią 20 odcinek, żeby nie mogła nie przyjść.
A, żeby nie wiedziała, że my budowaliśmy.
Tak, tak.
No, dobre, dobre, no.
Została minuta 50 sekund.
Ej, ale ja też nigdzie was nie widzę.
To szuka teraz w końcu.
Teraz będzie szukała Paula w drugiej rundzie, bo jako pierwsza została znaleziona. To pierwszy zostanie znaleziony, to szuka w drugiej rundzie.
A bo ja myślałem, że już jest druga runda.
No nie, nie, nie. No Jezu, tłumaczyłem ci, Boże Święty, że teraz po prostu ona miała 7 minut, żeby jeszcze znaleźć.
No dobra.
Jezu.
Dobrze, dobrze.
Przepraszam, po prostu już nie mogę. No.
Bardzo dobrze, że przepraszasz.
Tak stresujące warunki pracy to są już naprawdę. Kajtek, uciekaj stąd. Tutaj mobbing jest na co dzień stosowany, nie?
Ja czekam na tą wypłatę od 4 lat, nie?
Została minuta.
Co ty mówisz? Przecież mobbing to jest najlepszy sposób na pracowników.
Aha.
Prawda, ale...
Przecież Kajtek go stosuje przy nagrywkach.
Cicho.
To nie jest tak, że on nie chciał nagrać tej śnieżnej krwi, tylko pracownicy strajkowali.
<laughs>
Podczepili się pod ten strajk w Hollywood, co był.
Kajtek tam po prostu strajkował, rozumiesz? Bo to był strajk tych scenarzystów, które robią scenariusz, czyli Kajtek przeciw własnej produkcji protestował. Dwie osobowości się kłóciły, rozumiesz? Tej drugiej.
Ej, zostaw mojego bipolara,
10, 9, 8, dobra, Charlie, tak nie znajdziesz. Gratulacje, Kajetan i ta druga wygraliście.
Jej! Dosłownie obok drogi.
Także no, jak chcecie, możecie zostać w tych samych kryjówkach. Jeśli nie chcecie i chcecie, nie wiem, robić content dla widza, jeśli chcecie dla widza, przypomnę, dla widza i się schować gdzieś, to zapraszamy.
Kocham widzów.
Znaczy generalnie Kajtek przed chwilą powiedział, że jest przy drodze, więc tak trochę lipa.
Aha, <laughs> faktycznie.
Ale przy drodze dużo jest dróg.
Dzięki, Flatter, że mi powiedziałeś, bo powiem ci, żebym się nie skapnął.
Czekaj, a to my zaczynamy z losowych miejsc, czy jak to się robi? Weźmy, chodźmy z powrotem na most.
Dobra, niech każdy znajdzie Grzyba i od niego zaczyna.
Najbliższego grzyba?
O.
Jezu, tu nie ma chyba dużo grzybów.
Coś mam.
Jak to nie? To jest las.
Liść, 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 liść.
No jest dużo grzybów.
Jest dużo liści też. A mogę od liścia zacząć?
Nie, od grzyba. I nie tego...
<laughs>
<laughs>
Boże. O, mam grzyba.
To idź do lekarza z tym.
Chyba mój grzyb jakiś taki ma... <laughs>
<laughs> Nie mogę. Kamień.
Dobra, czy każdy znalazł swojego grzyba?
Tak.
Tak, znalazłem ciebie coś na...
No tak.
<laughs>
O, mam, bez kitu. Uwaga.
Aha, dobra, czekajcie, bo ja się w sumie... Ja szukam grzyba, a ja przecież mam liczyć, to ja muszę iść na most.
Aha.
<laughs> On się zbyt podekscytowała, że ma grzyba szukać, nie?
Ej, dosłownie! Czy ja się zgubiłam teraz? O, siema. Lucjan.
Ale co ty kurwa robisz?
Lucodian! Piszcie hashtag Lucodian w komentarzach.
Piśnie kiedyś Śnieżna krew 4. Uuu. Dobra.
Pa, słuchaj, słuchaj tego Ziggy. Słyszysz teraz? Słyszysz kapanie?
Nie.
Nie słyszysz, co nie? No to patrz.
No nie.
Idę teraz. Słyszysz teraz?
Kajtek, się ścikałeś?
Możemy się chować.
Już, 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 jeszcze dosłownie 3 sekundy.
Zostaw te grzyby.
3.
Możesz wejść do globala już.
Weszłam na moje królestwo.
Dobra. 3, 2, 1, go.
Ale fajny ten global, no.
Słucham. Who the fuck are you? Ktoś biegnie.
To ja.
To.
O, to ja se tu, o, patrzcie widzowie, ja se tu, nie, obok tego, tu i potem tam, dokładnie.
A właśnie ważne, bo zawsze jak jest gość i teraz jest druga runda, więc jakbym znalazła pierwszego Kajtka, to w następnym odcinku Kajtek nie będzie zaczynał, bo nie będzie go w następnym odcinku, więc po prostu w następnym odcinku wtedy będzie losowanie, jeśli do tego dojdzie.
Nie, przyjdzie Ania, to będzie Ania szukać.
A nie druga osoba?
A dlaczego ja nie będę w następnym odcinku?
Bo sam powiedziałeś przed chwilą, że już nie chcesz z nami nagrywać, jakby...
Ty nie rozumiesz, że to było ten reverse psychology?
To twoja druga osobowość, tak?
Na przykład?
Kto wie, co przyniesie drugi sezon.
Ale to jest drugi sezon, halo.
Znaczy ja za każdym razem mówię, że trzeba kiedyś zrobić Avengers Endgame i po prostu
A trzeci.
I wszyscy, no.
wszystkie osoby, które...
Dobra, Ziggy, słuchaj, ty będziesz to montować.
Jak tam wam idzie chowanie się, moi koledzy i koleżanki? I osoby koleżeńskie również.
Nie idź tu, idź stąd.
Paula, ja mogę sprzedać ci pewną osobę.
Co? Nie możemy sprzedać czarną.
On nie wie, gdzie ja jestem, ja mu tylko powiedziałam, żeby stąd poszedł. On nie wie, gdzie ja jestem.
Ale ja teoretycznie wiem.
Dobra, ty się najpierw schowaj, okej?
Ale jakie nieszczere jest to chowanie, od razu wszystkich chce sprzedawać.
No właśnie mam problem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
7, 7, 6, 3. Żeś mówił takim akcentem, choby wiesz, takie... Śmasie sise, jak za nisę.
Dobrze, że będziesz tylko na jednym odcinku, chciałem powiedzieć.
Kajtek, czy ty dalej jesteś przy drodze?
Wnioskuję o wymianę moderatora.
Aha!
Ja też.
<laughs>
Widzicie? Czyli to, co powiedział Ziggy, się zgadza. Kajtek narzekał, a teraz jego jest niby mobbing, ale chciałby tu być.
Dosłownie. Reverse Psychology. O, kurde, ty dobry jesteś.
Kurwa, ja cię widzę jak na wylot, na przeźroczysto.
Uuu, tutaj może być... Kurde! Ja pierdzielę.
Tak jak zwykle problemy egzystencjonalne ma.
O, super.
Dobra, czyli czarna tu gdzieś... <laughs> Nie no dobra, nie będę miała takiej kurczę schizy jak wtedy.
Ty wiesz, że jak odpowiadam do tego, co ty mówisz, to nie znaczy, że cię widzę, nie?
<laughs>
Kurde, koniu, co ty robisz?
Ale za to coś innego, co widzę.
Kurde, coś mi się wydaje, że tam się da wejść.
Czemu ty zawsze zakładasz, jak szukasz, że gdzieś można wejść, więc ja tam jestem?
No bo jak są trudne miejsca, to na pewno ty tam jesteś. Czemu tutaj się nie chowacie? Jesteście coś, kurde, <gasps> Wow, okej. Okej, czyli będzie losowanie.
O!
Tylko czekajcie, jeszcze nie kliknęłam, ale... Albo czekajcie, może tylko schował konia. Jest Kajtek!
Co?
Boże.
Wow!
O nie ja.
Pierwszy.
To nie ja, to Lucjan.
To jest jego druga osobowość teraz, wiesz?
Ale co? Ale gdzie ty jesteś teraz?
No kurde, nie widzisz mnie? Jestem... Bejtuję jak nic.
Kajetan, już to próbowałem, wiesz? 15 odcinków temu, to nie działa. Nie działa.
Ale ja dalej obok drogi jestem.
Jesteś w szopie.
Ja jestem obok drogi, tam gdzie wcześniej, żebym się nie ruszał wcale.
Ale bejter.
Ale słuchaj, jak cię kliknęłam i jesteś, to już sorry, ale już to jest na nagraniu.
Nie, prawda.
Dobra, bo on gra na czas, bo ja zaraz nikogo nie znajdę.
Znaczy, to nie ma czasu jak na razie jeszcze, nie, Paula, wiesz?
A, no tak, ale jakiś tam czas płynie, tak? Jakby...
Jakiś czas płynie żywota wiecznego naszego, niewiecznego, tak.
Mogę już wyjść?
Możesz wyjść i możesz robić co chcesz, albo szukać też innych, albo nie wiem.
Dobra.
Boże, Ania tak strasznie opluwa naszych gości. Przy czym jeden gościem był Emil, więc to jest logiczne, że na tym odcinku była, ale na dwóch pozostałych już nie. Nie miło, Ania, nie miło. Więc nie losujemy, tylko Ania szuka w następnym.
O, ja jestem za. Demokracja, kto jest za?
Ja.
Wszyscy.
Ja.
Ja się wstrzymuję.
<laughs> Czemu? Okej, tam też będzie miał głos, proszę bardzo, jesteś za.
Ale co?
Jesteś za czy nie, po prostu.
A za to ja mogę być drzwiami.
Możesz, ale... Czyli jest za w takim razie.
Chałeś.
Za, dobra.
No za jesteś.
Ale co?
Zobaczysz w filmie już.
Na rzecz firmy wysyłasz 1000 złotych.
A właśnie, Kajtek, nie wiem czy wiesz, ale do odcinka są wpisowe 1000 złotych.
Tak, właśnie.
Nie wam się coś? Ja kurwa wpadłem, ja pierniczę. Ta gra jest tak zepsuta! Ja to chcę odinstalować, ale nie mogę.
Ten część. Ja myślałem, że ty mówisz, że o tym odcinku, nie? Że gdzie ty wpadłeś?
Byłem w gorszych momentach. Nie wiem.
Na którym kanale było gorzej?
Ja w sypialni twojej mamy.
Mów. Dobra,
O!
Twoja mama ma kanał?
jest to Kajetan.
Tak?
On se sam wydrapie zaraz ten tatuaż.
No właśnie chciałem, no ale...
<laughs>
Wyślę ci skórę, już taką pozostałość tylko.
Tak, tak.
O, znalazłem kogoś! Zaraz się złapię, jak spadnę
Nie znalazłeś.
Widziałam to.
stąd się nie zabiję.
Widzę to.
Co tam się dzieje? Gdzie jest? Ło! O, w dupę jeża, dobra, tam jest czarna na pewno.
Nie tylko ja. Jest jeszcze pan, który chodzi non stop w tej ścianie.
Dziękuję ci, Lucjan, mój przyjacielu, pomogłeś mi właśnie. Jak ona się tam wpierdzieliła? W sensie, jeszcze nie, ale wiem, że tam jest, bo Lucjan przed chwilą mi pomógł.
Znalazłeś czarną?
Czarnego to ja widzę w skale.
Bez kitu.
Pokaż ten pysk.
Ja pierdzielę, koniu, proszę.
Puszczaj telefon.
Wow! O, dzień dobry.
Cześć.
Jestem za dobry w tą grę.
Ja nie wierzę po prostu, gdzie ty... Ech, dobra.
Jeszcze Charlie.
A, bez kitu.
Dobrze, dobrze.
Ja pierdzielę!
Ziggy, widzę twoje dupsko.
To nie ja.
Gdybyś założył szare spodnie, by nie było widać. Szare dresy, te sprawy.
Jest, ale Jezus, aha. Po co jest polecenie wezwania, jak to kurna nie działa?
Bo musisz mieć konia. A nie, czekaj, on ma wytrenowanego.
Mam konia, posiadam, wiesz, na tym polega ta gra.
Stary, grasz w tą grę, grasz w tą grę i chcesz, żeby jakieś mechaniki tutaj działały.
No, przydałoby się czasami.
Stary.
Za dużo wymagasz.
Dobra, Ziggy znaleziony 20 raz.
Mówię, no nie, no wiem, no.
Tak jest! Brazil numero uno! Woo!
Charlie, jak zwykle myśmy się utrzymali.
Gówno. A ty tutaj jesteś!
No tu jestem.
Ja.
No właśnie, co ja w ogóle robię? Ja muszę wrócić tam, bo przecież czarna to widziała.
Wyglądamy jak King Yang. Weź się tak trochę w prawo odwróć.
Nie mogę, bo nie jestem na koniu.
O, czekaj, widziałam konia Charlie, widziałam. I zniknął.
No ja go gdzieś tam zostawiłam.
<laughs> Yin Yang widzowie zrobiłem.
Zostaw mojego Magnusa.
I właśnie, czarna jest moim starym.
Wow,
Czemu?
Halo, spoiler!
wow, wow. Ale to dziwnie to wygląda sprawa.
Spoiler!
U, bardzo ładnie Kajetan tam w sobie wszedłeś, co tutaj masz? Ło, ej, no dobra, czyli ty gadasz, że wszyscy się sprzedają, a ty jesteś kurde 60 tak naprawdę.
Co ja? Ja żebym skakał tak po prostu sobie skakał ten hop.
60.
A to, że za mną poszłaś, to nie moja wina.
60.
O, jest! Tracy Shadowborn, proszę bardzo.
Upsik. <laughs>
Kapuś, kapuś.
Czarna, a masz ze sobą mleko? Przynajmniej,
Co?
Nie.
jak cię znalazłam już.
Nie.
Nie wiedziałem, że tutaj są inside joke'i z The Boys.
Co?
What?
Gdzie tutaj znaleźć Inside Joke'a z The Boys?
No, że mleko i w ogóle.
A, o Jezus, ale to daleko idące wnioski trochę wyciągnąłeś, kolego.
Nie, skądże?
Tak daleko, że ja jeszcze nie ogarniam.
Szukaj tej Charlie.
Piję kawę z mlekiem, to też byś powiedział, że to jest inside joke do The Boys?
No nie, samo mleko, bo kawa z mlekiem to nie.
Aaaa!
No.
Aaaa!
Trochę to zajęło, ale skapnęłam się. Ej Boże, to Kajtek powinien od początku szukać. On ma talent.
On zrobił po prostu bonusową rundę.
Stara, ja gram tą grę od 11 lat. Tą mapę pamiętam na pamięć.
Drodzy rodzice widzów Pauli, przepraszamy za tego wulgarnego człowieka, w następnym odcinku go nie będzie.
<laughs>
To mówi.
Aha. Mamo, tato, Pauli, lubię was, wy też mnie lubicie.
Ale nie mówię o Rodzice, nie Pauli, widzów.
Boże.
Aha, mamy, taty, lubię was.
O! O! Naprawdę, Charlie?
Widzę.
Nie, nie, nie gadaj. Gdzie ona jest?
Nie, nie mogę.
No.
Gdzie ona jest, bo ja się...
Nie, nie, nie powiem, nie powiem. Zostało 4 minuty. Żegnajcie widzowie, skacza z klifu.
A nie, pa, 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 Ziggy, to się tak robi.
Charlie Grass, right? Ej, ale ja tu byłam chyba. Ej, to możemy wszyscy skoczyć z klifa na koniec.
Ty zrobiłaś zwycięstwo w końcu.
No, w sensie...
O Boże!
Znalazłam wszystkich. A czy ja kiedykolwiek znalazłam wszystkich?
Trzecie to jest, no.
Widzowie, a wiecie, że następny odcinek będzie bardzo specjalny, ponieważ po pierwsze nie będzie Kajetana, a po drugie będzie to 20 odcinek.
Specjalny odcinek będzie bardzo specjalny, ponieważ Ziggy straci moda.
Jak ja się...
Wymienimy go na Kajtka.
Jezus, Lucja! Dobra, więc tak się prezentował odcinek z Śnieżnej Krwi Schowanego. Piszcie Kajtek kiedy Śnieżna Krew 4.
Nie.
A my oczywiście jak zawsze...
Ja montuję.
Piszcie tak.
I pamiętajcie, że macie pisać, że Kajtek się zsikał.
Boże święty. A my oczywiście jak zawsze przesyłamy wam gorące pozdrowienia. Dobra, lecimy wszyscy. Kamera na... Wow! Bo Lucjana zbugowało na górze!